Siema widzowie. Reklamy sobie po prostu w sklep. No jak zwykle. No i możemy zaczynać. Zostawcie łapkę w górę. Jak to ty, piosenki, czy tam jak ty, Dawid, tak oglądasz, to weź zostaw łapkę, bo wiem, że pisałeś na Discordzie, że jesteś moim fanem. Będzie, dobra, zaczynamy. Będzie w linku e, ten e, e, ten link do mojego TikToka, e, do kluby na Roblox i na Tyczy. Wiem, ludzie lubią moje tyczy. Mam dużo fanów. Ciągle jeden pyta, mm, ile mam lat. Ja, może się tam dowiecie. Ale chyba, że dowiedzieliście na jakim wieku to ja. No słuchajcie, jedno jest szczere. Lepsze jest spadnięcie, bo spadniesz, to przecież możesz spaść sobie na, ja wiem. Jesteś tu, to możesz sobie spaść tu, albo tu. Wtedy od razu już nie umrzesz, bo umrzesz to od początku. Każdy o tym wie. I czekaj, ja nie cierpię tego. Kto lubi Fajlota? Kto lubi Fajlota? Albo tam widuję Bellę. Nie wiem, ja ich tylko oglądam shorty i tyle. Kogo jeszcze? Aku, e, Ma, Bartek Moe, e, Maja trzy K. To niech zostawi łapkę w kulę i subskrypcję. Czekaj, ja tego nie umiem. Ej, ja mam tu skoczyć, prawda? O kurde, nie lubię tego, tej mapy. I cierpię jeszcze, jak jesteś na samym końcu. Chciałbym raz przy... Ja raz, słuchajcie, opowiem wam, że niedawno miałem... Kto miał taką historię, że byłem już tutaj na samym końcu, ale jakaś kup... Ja wam przeszkoda przeszkodziła to, to już być to wyklanej. Jeśli ktoś jest w tej grze Klim, pozdrawiam cię, Klimie. Oczywiście wolę Tobiasza Gaminga, ale nikogo z nich nie oglądam. Bo ja ich w ogóle... <gasps> Właśnie, bez gorszy. Dobra, już poczekamy. Będę... O, będziemy taki live i się będę tańczył. Słuchajcie, musicie wpisać...
Tańczy bez kropki i wam wejdzie emotka. Zobaczcie. Patrzcie, napisałem na czat. I już tańczy nowy zajęcie. Też mi emotki nie działają, czekajcie. Dobra, mam nowy szósty level. A, już nowy, no tak, muszę to też żeby nie wchodził do pokoju, bo to tak muszę mówić. O nie! Nie mów, że to to. Kto był chory, bo ja. Dobra, przynajmniej. To znaczy, jest patrzcie, słuchajcie, widzieliście, to by było łatwe. Trzeba tylko jeszcze raz skręcić. No wiem, dużo by osób to wybrało. Nie wiem. Ale ja, za to, że jestem taki bacon. Kto lubi mnie? Kto lubi mnie, to niech zostawi łapkę. Kto lubi takiego nubka, kita, jak dużo osób mnie nazywa. Nie, tylko nie nazywał się Kitosek. Kitosek! Bym był, byłbym... Toknąłem to! Ja to toknąłem! Ja to... Ja nawet jeszcze nie wszedłem na start. Prawdziwy kitosek. I prawdziwy nubek. Czyli ja. Pu, pu, tu, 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 tu. Kto mówi, że jestem nubkiem? Nie! Ja cierpię tego! Chyba słyszę to przeutrzymać. O ja, ja, ja. Hardcore, dobra, nie będę śpiewał, bo będę musiał płacić za piosenkę. Chyba nie. Hmm. Dobra, skaczę. Nie. Hardcore, to już śpiewam. Nie, nie, nie! Dlaczego nie spadłem? Nie patrz, dajcie znać. Wyślijcie mi skina. Ten nowy mi to będzie. Ten skin się pojawiał. Daj, wyślijcie na TikToku w komentarzu nazwę swojej jej profil, bo słuchajcie, jakby dawaj ten profil, chociaż jakbyście wysłali, to ja bym wiedział jeszcze, bo może ktoś mi tak mamy nazwę.
A jeszcze na... Co ja mówię? W myślach miałem coś powiedzieć, ale... Widzicie? Spadłem! Ale na ten. I przeszyłem. No ale przecież... No, no... Spadłem, ale przeszyłem, no przecież. Przecież jakby mnie nie oglądałby jakiś widz z was, to by byłoby smutno. Su, nagrywam już od kilku miesięcy. Ilu? Dobra, nie będę teraz się zastanawiał. I nagrywam i już, patrzcie, jak mam dużo ludzi, osób, ale słuchajcie, kto pamięta ten filmik, to ja. To kiedy pokazuję pierwszy raz moją twarz i mam, nie ale i było tam ponad pięćdziesiąt cztery subskrybentów. Tak, wiem, jeszcze na pierwszym tyle samo było. Ja o tym wiem, że mi to spodobało, że miałem taką wielką liczbę subskrybentów. A że by mi spodobało, że, na, że ktoś nie, w ogóle nie zasubskrybował te. Już bym był lepszy od Bartka Muła. Co wy lub, lubicie Bartka? Nikogo nie powiem, żeby mnie subskrybował. Bo jestem takim szantażło. Mówię, ej, zasubskrybuj mnie, zasubskrybuj mnie. Bądź, kto to ogląda, bądź miłą osobą, bądź i zasubskrybuj to, jeśli nie subskrybujesz tego kanału. Bo przecież, zobaczcie, spadłbym coś takiego, no i co, by dużo osób mnie wyśmiało. No ale przecież co? Ja nic przecież nic złego nie zrobiłem. Mi się przecież nic nie... Ja nic złego nie zrobiłem. <coughs> Myślałem, przecież byłem przeziębiony, no to nawet naklałem TikToka. Przecież ja nawet to zrobię. Nie zrobię, że mi znowu nie miło. Że i tak mi jest miło, dużo osób mnie lubi. A wiecie, że co ja mam? Więcej tych hejterów niż przyjaciół. To nie jest w porządku. Kto by chciał mieć, no tak, więcej, czy ty, właśnie ty, który oglądasz, wolałbyś mieć dużo hejterów, dużo przyjaciół. No zostaw łapkę w górę, jeśli chciałbyś mieć więcej przyjaciół, a łapkę w dół, jeśli chciałbyś yy, więcej, yy, albo nie. Zostaw łapkę w górę, jeśli chciałbyś mieć więcej przyjaciół. I a jakbyś nie chciał w ogóle przyjaciół, to w ogóle nie zostawię, ale obejrz ten filmik. Wolałbyś mieć więcej hejterów, przepraszam. To, to chociaż obejrzyj ten filmik.
To jest... No, ja bym wolał mieć więcej przyjaciół. Bo tylko mnie hejtuje osób, bo jestem kidem, wiem. Mam zły głos. A ja na was to robię. Nie sobie, żeby mieć przyjemność. Znaczy, też to robię na przyjemność. Czyli kurde jak youtuber. Taki jeden. No ale przecież zastanówcie się. Bo masz z kilkanaście przyjaciół, prawda? No masz tam, nie wiem, piętnaście przyjaciół. Bo ja na przykład, czekaj, muszę przeliczyć sobie ile mam przyjaciół. Cztery, pięć, sześć, siedem, pięć, sześć, siedem, osiem. No i mam osiem. A i teraz mam tutaj jakieś siedemnaście. No i co? Wolisz mieć... Znaczy, i teraz mi ciągle przybywa. A przyjaciół mniej. Przecież połowa tych subskrybentów to oni mnie tylko subskrybują, ale w ogóle nie oglądają. No ale przecież to nie jest... Albo spojrzyj tyle, bo, żeby, bo ktoś ma rozgrzane serce, więc tu chce, żeby było mi miło. No ale obejrzyj po prostu tak. Obejrzyj tyle. No i zobaczył, co robił, oglądał ten filmik. Zobaczył, zobaczył, rozumiem. Zobaczył. Mam nadzieję, że wam się podobał właśnie ten taki materiał. Jeśli chcecie więcej, to wbijcie chociaż. Dla mnie byłoby dobre nawet cztery łapki w górę. Wbijcie te cztery łapki w górę i będzie kolejny taki materiał. Pa. Jeszcze spokojnie na wam.